Soja jest często przedstawiana jako jeden z bohaterów nowoczesnego żywienia, chwalone przez dietetyków i promowane w niezliczonych reklamach jako idealne rozwiązanie, które ma zastąpić mięso i wspierać zdrowszą oraz bardziej ekologiczną dietę. Znajduje się wszędzie, w napojach roślinnych dodawanych do porannej kawy, w zamiennikach mięsa spożywanych w celu obniżenia cholesterolu, w sosach, batonach energetycznych, proszkach białkowych, a nawet w ogromnej liczbie produktów przetworzonych, które błędnie uznaje się za neutralne lub nieszkodliwe. Jednak za tym wizerunkiem superproduktu kryje się o wiele mniej znana rzeczywistość, która może mieć poważne konsekwencje, zwłaszcza dla zdrowia mężczyzn. Prawda jest taka, że soja zawiera wyjątkowo wysokie ilości fitoestrogenów. Te cząsteczki to naturalne związki występujące w niektórych roślinach, ale to, co czyni je niepokojącymi, to ich zdolność do naśladowania działania hormonów żeńskich, szczególnie estrogenu, wewnątrz naszego organizmu. Innymi słowy, gdy regularnie spożywasz soję, twoje ciało otrzymuje obcy sygnał hormonalny, który zaburza twoją wewnętrzną równowagę. Dla mężczyzny, którego organizm opiera się na precyzyjnym balansie między testosteronem a estrogenem, taka ingerencja może mieć poważne skutki. Badania naukowe coraz częściej wskazują, że regularne i wysokie spożycie soi może obniżać poziom wolnego testosteronu we krwi, co uruchamia lawinę zmian fizjologicznych. Wśród najbardziej niepokojących skutków jest stymulowany przez te sygnały wzrost prostaty, czynnik bezpośrednio związany z łagodnym przerostem tego gruczołu, problemem dotykającym ogromnej liczby mężczyzn po pięćdziesiątego roku życia. Ten hormonalny brak równowagi może również nasilać już istniejące objawy, takie jak częste nocne oddawanie moczu, uczucie ciągle pełnego pęcherza czy rozlane bóle w okolicy miednicy. W niektórych przypadkach te zaburzenia mogą nawet stworzyć dogodne warunki dla poważniejszych problemów z prostatą w przyszłości. Co czyni sytuację jeszcze bardziej niepokojącą, to fakt, jak podstępnie soja wkrada się do naszej codziennej diety. Myślisz, że nie spożywasz jej zbyt wiele. Pomyśl jeszcze raz. Mleko sojowe dodawane do smoothie, kostki tofu dorzucane do warzywnych stir-fry, przekąski z edamame jedzone przed telewizorem, a nawet niektóre płatki śniadaniowe i wzbogacone pieczywo. Wszystkie te produkty zawierają soję, czasem w skoncentrowanej formie, jak izolowane białko sojowe. I każda mała porcja, spożywana dzień po dniu, może dokładać cegiełkę do cichego przeciążenia hormonalnego, o którym mało który mężczyzna ma świadomość. Nie chodzi o to, by demonizować soję czy twierdzić, że pojedynczy case zrujnuje twoje zdrowie. Ale dla mężczyzn, zwłaszcza tych, którzy już borykają się z problemami prostaty lub zaburzeniami hormonalnymi związanymi z wiekiem, kluczowe jest zrozumienie, że soja nie jest produktem obojętnym. Spożywanie jej z umiarem i ze świadomością potencjalnych skutków może już przynieść ogromną różnicę twoim długoterminowym samopoczuciu. Błędem, który popełnia wielu mężczyzn, jest przekonanie, że jedzenie jej w większych ilościach, bo powiedziano im, że to źródło białka i produkt dobry dla serca, może tylko pomóc. W rzeczywistości to właśnie cichy, powtarzający się nadmiar często tworzy grunt dla zaburzeń hormonalnych i nasila objawy prostatyczne, zanim ktokolwiek połączy fakty. Zadaj więc sobie pytanie, a jeśli ta mała miska smażonego tofu lub ta szklanka mleka sojowego, które uważałeś za zdrowy wybór, były w rzeczywistości jednym z niewidocznych czynników wywołujących twoje bezsenne noce, naglące potrzeby oddawania moczu czy nawet niewytłumaczalne zmęczenie. Zrozumienie tego dzisiaj może być pierwszym krokiem do naturalnego przywrócenia równowagi hormonalnej i trwałej poprawy zdrowia prostaty. Zdziwiony. Wielu ludzi uważa warzywa krzyżowe, takie jak kapusta, brokuły czy jarmuż, za superżywność o cudownych właściwościach zdrowotnych. Są wychwalane niemal w każdej diecie detoksykującej, cenione za zdolność oczyszczania organizmu, wspierania pracy wątroby, a nawet zmniejszania ryzyka niektórych nowotworów. Często słyszy się radę, jedz ich jak najwięcej, nie mogą zaszkodzić. Jednak mało kto wie, że nadmierne spożycie tych warzyw może u niektórych mężczyzn, zwłaszcza po pięćdziesiątce i szczególnie u tych, którzy już borykają się z problemami prostaty, wywołać odwrotny efekt i nasilić objawy, które starają się złagodzić. Problem wynika z grupy naturalnych substancji obecnych w tych warzywach, goitrogenów. Te związki chemiczne mają zdolność zaburzania prawidłowego funkcjonowania tarczycy, zwłaszcza poprzez zakłócanie wchłaniania jodu, pierwiastka kluczowego dla produkcji hormonów tarczycowych. Tarczyca odgrywa kluczową rolę w regulacji ogólnego metabolizmu, ale także w równowadze hormonalnej mężczyzny. Gdzie funkcja tarczycy zwalnia, cały system ulega rozregulowaniu, metabolizm testosteronu spada, energia się obniża, a delikatna równowaga między hormonami męskimi i żeńskimi zostaje zaburzona. Dla mężczyzny już zmagającego się z łagodnym przerostem prostaty ten brak równowagi hormonalnej może wywołać szybkie nasilenie objawów, częste nocne parcie na mocz, słaby strumień, stałe uczucie ucisku w dole brzucha, a nawet postępujące powiększanie się prostaty. I zjawisko to jest podstępne, rozwija się powoli i cicho, podczas gdy mężczyzna szczerze wierzy, że robi dla swojego ciała coś dobrego, zwiększając porcję brokułów czy kapusty. Najbardziej niepokojące. Ten błąd jest niezwykle powszechny. Kierując się ogólnymi zaleceniami żywieniowymi, wielu mężczyzn przyjmuje dietę wyjątkowo bogatą w warzywa krzyżowe, sądząc, że więcej znaczy lepiej. Dodają kapustę do zielonych soków, jedzą codziennie sałatki z jarmużu, dodają gotowane na parze brokuły do każdego posiłku, nie zdając sobie sprawy, że ten ciągły nadmiar przeciąża tarczycę i stwarza warunki sprzyjające pogłębianiu się problemów z prostatą. To nie oznacza, że należy całkowicie wyeliminować te warzywa, wręcz przeciwnie, zawierają one cenny błonnik, witaminy i przeciwutleniacze. Klucz tkwi jednak w umiarze i różnorodności.
Naprzemienne spożywanie różnych typów warzyw, ograniczenie dziennych porcji krzyżowych i zapewnienie odpowiedniego spożycia jodu pozwala zachować ich korzyści, jednocześnie unikając negatywnego wpływu na prostatę. Dodatkowo niektóre metody obróbki, jak gotowanie na parze czy fermentacja, zmniejszają zawartość goitrogenów, czyniąc te produkty łagodniejszymi dla tarczycy. Podsumowując, warzywa krzyżowe pozostają potężnym sprzymierzeńcem zdrowia, ale źle stosowane mogą stać się cichym wrogiem. Świadomość tego mało znanego efektu i dostosowanie sposobu ich spożycia może być różnicą między złagodzeniem a nasileniem objawów prostaty na co dzień. Pomidory są na całym świecie znane ze swojej wysokiej zawartości likopenu, silnego przeciwutleniacza, który według wielu badań wspiera zdrowie prostaty, a nawet zmniejsza ryzyko niektórych form raka. Dlatego tak często znajdują się na szczycie list produktów przyjaznych dla prostaty. Jednak istnieje szczegół, który często jest pomijany, a który może zamienić ten zdrowy produkt w ciche zagrożenie, szczególnie dla mężczyzn spożywających pomidory w formie produktów przetworzonych, sosów, zup w puszkach, soków przemysłowych czy nawet pomidorów krojonych w puszce. I problem ten nie wynika z samego pomidora, lecz z tego, w czym jest przechowywany i w jaki sposób jest przygotowywany przemysłowo. Prawdziwy winowajcą B P A, czyli bisfenol A, to związek chemiczny powszechnie stosowany w produkcji powłok wewnętrznych puszek. Powłoki te zapobiegają rdzewieniu metalu i nadawaniu potrawom metalicznego posmaku, ale pod wpływem naturalnej kwasowości pomidorów B P A powoli się uwalnia i przenika bezpośrednio do jedzenia. W efekcie każda łyżka sosu pomidorowego w puszce może zawierać ślady tych związków zaburzających gospodarkę hormonalną, które naśladują lub blokują działanie twoich własnych hormonów. A ponieważ męski układ hormonalny jest wyjątkowo wrażliwy, taka powtarzająca się ekspozycja, nawet w niewielkich dawkach, z czasem wywołuje prawdziwy chaos wewnątrz organizmu. Z biegiem lat ten niewidoczny koktajl chemikaliów wywołuje głębokie skutki, zwiększa przewlekły stan zapalny w tkankach prostaty, zaburza metabolizm testosteronu i sprzyja proliferacji komórek prowadzącej do jej przerostu. Innymi słowy, to nie pomidor jest źródłem problemu, lecz połączenie jego kwasowości i toksycznych substancji uwalnianych przez puszkę. Ten podstępny mechanizm może pozostać całkowicie niezauważony, bez dziwnego smaku czy podejrzanego zapachu, a mimo to twoja prostata codziennie otrzymuje cichy atak za każdym razem, gdzie otwierasz konserwę. Ryzyko to jest szczególnie wysokie u mężczyzn, którzy regularnie spożywają przetworzone produkty pomidorowe, gotowe sosy do makaronów, przemysłowe zupy, soki pomidorowe w butelkach lub kartonach, pizzy mrożone czy gotowe dania obiadowe. Jeśli te produkty są częścią twojej codziennej diety, twoja ekspozycja na B P A i inne podobne związki kumuluje się tydzień po tygodniu, miesiąc po miesiącu, tworząc idealne warunki do rozwoju stanu zapalnego i powiększenia prostaty. I na tym problem się nie kończy.
B P A wiąże się również z innymi szkodliwymi skutkami dla zdrowia mężczyzn, stopniowym pogorszeniem jakości nasienia, zaburzeniami metabolizmu cukru, zwiększonym ryzykiem chorób sercowo-naczyniowych, a nawet zakłóceniami pracy mózgu prowadzącymi do lęku czy problemów z koncentracją. Jest to zatem problem ogólnoustrojowy, który nie ogranicza się wyłącznie do prostaty, lecz wpływa na całkowitą równowagę hormonalną i witalność. Co zatem robić? Rozwiązanie nie polega na całkowitym wyeliminowaniu pomidorów, ponieważ nadal pozostają one wartościowym i bogatym w składniki odżywcze produktem. Sekret tkwi w tym, by wybierać pomidory świeże lub pakowane w szkło oraz przygotowywać sosy domowe, gdy tylko to możliwe. Sos przygotowany z pomidorów świeżych lub własnoręcznie obranych zachowuje korzystny likopen bez chemicznych pozostałości, które często towarzyszą produktom przemysłowym. Nawet niewielkie zmiany, jak zastąpienie puszkowanego sosu domowym raz czy dwa razy w tygodniu, mogą znacząco zmniejszyć swoją skumulowaną ekspozycję na B P A i chronić zdrowie prostaty w dłuższej perspektywie. Groszek, fasola, soczewica. Na pierwszy rzut oka te produkty wydają się doskonałym wyborem. Uznawane są za zdrowe, bogate w błonnik i białko roślinne, często polecane w dietach określanych jako zbilansowane. Spotyka się je w wielu tradycyjnych potrawach na całym świecie, a także chwali jako ekonomiczną i ekologiczną alternatywę dla mięsa. Jednak to, o czym niewielu wie i co niemal nigdy nie jest wspominane w kontekście zdrowia prostaty, to fakt, że rośliny strączkowe, mimo swoich pozornych zalet, mogą mieć również mniej znane, negatywne oblicze, zwłaszcza dla mężczyzn po pięćdziesiątego roku życia. Problem nie wynika bezpośrednio ze strączków, lecz z niektórych naturalnych związków, które zawierają lektyn i kwasu fitynowego. Substancje te, określane przez naukowców mianem antyskładników odżywczych, mają zdolność do zakłócania wchłaniania kilku kluczowych minerałów w organizmie. Wśród nich jeden jest absolutnie niezbędny dla zdrowia mężczyzn – cynk. Cynk odgrywa kluczową rolę produkcji testosteronu, regulacji stanu zapalnego oraz prawidłowym funkcjonowaniu prostaty. Kiedy w organizmie brakuje cynku, mogą pojawić się liczne problemy. Spadek testosteronu, powiększenie prostaty, zaburzenia oddawania moczu, a nawet zwiększone ryzyko przewlekłego stanu zapalnego. Lektyny i kwas fitynowy, obecne w dużych ilościach groszku, fasoli i soczewicy, wiążą cynk i uniemożliwiają jego wchłanianie w jelitach. Innymi słowy, nawet jeśli twoja dieta zawiera cynk z innych źródeł, te antyskładniki działają jak niewidzialni złodzieje, neutralizując część tego minerału, zanim organizm zdąży go wykorzystać. Z czasem może to prowadzić do stopniowego niedoboru cynku, co jest szczególnie problematyczne dla mężczyzn, których zapotrzebowanie hormonalne rośnie wraz z wiekiem. Ale to nie wszystko. Nadmierne spożycie strączków może wywołać inny, często pomijany problem – gazy i wzdęcia. Produkty te fermentują w jelitach, wytwarzając duże ilości gazów, co powoduje nie tylko dyskomfort, ale także zwiększa ciśnienie w obrębie miednicy.
Dla mężczyzny cierpiącego już na powiększoną lub wrażliwą prostatę dodatkowy ucisk może nasilić uczucie dyskomfortu, zwiększyć ból i pogłębić częste parcie na mocz, zwłaszcza w nocy. Ten błędny krąg, wzdęcia, ucisk miednicy, dyskomfort rzadko bywa omawiany, ale znacząco obniża jakość życia. Nie oznacza to, że należy całkowicie wyeliminować groszek, fasolę czy soczewicę z diety. Produkty te pozostają wartościowe i oferują inne korzyści, takie jak regulacja poziomu cholesterolu czy dostarczanie błonnika. Kluczem jest umiar i odpowiednie przygotowanie. Długie moczenie, powolne gotowanie czy kiełkowanie mogą znacząco zmniejszyć zawartość lektyn i kwasu fitynowego, czyniąc te produkty łatwiejszymi do strawienia i mniej szkodliwymi dla równowagi mineralnej. Dla mężczyzn dbających o zdrowie prostaty zrozumienie tego mechanizmu jest kluczowe. Wielu zwiększa spożycie roślin strączkowych, sądząc, że to zdrowszy wybór, nie zdając sobie sprawy, że mogą w ten sposób po cichu sabotować swoją równowagę hormonalną i komfort układu moczowego. Prosta zmiana, ograniczenie częstotliwości spożycia, urozmaicenie źródeł białka roślinnego oraz odpowiednie przygotowanie strączków może przynieść ogromną różnicę w zdrowiu prostaty, produkcji testosteronu i codziennym samopoczuciu. Ten fakt zaskakuje wielu ludzi. Szpinak jest powszechnie uważany za jedno z najzdrowszych warzyw na świecie. Pojawia się na każdej liście superżywności, jest polecany przez dietetyków, promowany w kuracjach detoksykujących i wszechobecny zielonych smoothie, które pijemy, by poczuć więcej energii. Bogaty w witaminy A, C, K, żelazo i magnez, uchodzi za niezastąpionego sprzymierzeńca zdrowia ogólnego. Jednak za tą nieskazitelną reputacją kryje się mało znany, lecz kluczowy szczegół dla mężczyzn, szczególnie tych, którzy już zmagają się z problemami prostaty lub układu moczowego, jego wyjątkowo wysokie stężenie szczawianów. Szczawiany to naturalne związki obecne w wielu produktach roślinnych, ale szpinak zawiera ich wyjątkowo dużo. Problem, gdy gromadzą się w organizmie, szczawiany łączą się z wapniem, tworząc kryształy szczawianu wapnia. Kryształy te są podstawą kamieni nerkowych, ale mogą również podrażniać cały układ moczowy i przyczyniać się do stanu zapalnego w okolicy miednicy, w tym w prostacie. Dla mężczyzny już cierpiącego na łagodny przerost prostaty to dodatkowe podrażnienie może zamienić umiarkowane objawy w prawdziwe napady dyskomfortu, nagłe parcie na mocz, pieczenie, rozlany ból w miednicy i stałe uczucie ucisku. Pułapka polega na tym, że szpinak jest często spożywany w dużych ilościach przez osoby starające się jeść zdrowo. Ogromne sałatki, codzienne zielone smoothie, dania z makaronem obficie posypane świeżymi liśćmi, wszystko to wydaje się niewinne, ale każda dodatkowa porcja zwiększa obciążenie organizmu szczawianami. I w przeciwieństwie do niektórych toksyn, które szybko się wydalają, szczawiany mają tendencję do kumulowania się, zwłaszcza gdy pijemy za mało wody lub gdy funkcja nerek jest już osłabiona wiekiem bądź innymi czynnikami. Efekt? Cichy i stały stres dla nerek oraz prostaty.
Z czasem nadmiar szczawianów może prowadzić do dwóch poważnych problemów. Po pierwsze, powstawania kamieni moczowych, znanych z wywoływania niezwykle intensywnego bólu, porównywalnego do kołki nerkowej. Te kamienie, oprócz bólu, mogą częściowo blokować odpływ moczu i zwiększać nacisk na już powiększoną prostatę. Po drugie, przewlekłe podrażnienie dróg moczowych może nasilać częstotliwość i pilność nocnych mikcji, czyli jednego z najbardziej uciążliwych objawów łagodnego przerostu prostaty. Innymi słowy, to, co miało być cudownym pokarmem, przy nadmiernym spożyciu staje się czynnikiem pogarszającym objawy. Czy to oznacza, że należy całkowicie wyeliminować szpinak? Niekoniecznie. Nadal jest on bogaty w niezbędne składniki odżywcze i może być częścią zrównoważonej diety, ale kluczem jest umiar i inteligentne przygotowanie. Na przykład blanszowanie lub krótkie gotowanie szpinaku może zmniejszyć jego zawartość szczawianów. Łączenie go z produktami bogatymi w wapń, które same zawierają mało szczawianów, może pomóc związać szczawiany w jelitach, zanim zostaną wchłonięte. A naprzemienne spożywanie szpinaku z innymi zielonymi warzywami o niższej zawartości szczawianów, jak rukola czy sałata rzymska, pozwala korzystać z zalet zielonych liści bez ukrytych skutków ubocznych. Podsumowując, szpinak pozostaje wyjątkowym produktem, ale niewłaściwie stosowany może stać się cichym wrogiem zdrowia prostaty i nerek. Zrozumienie tego mechanizmu nie tylko pozwala zapobiegać niepotrzebnym bólom, ale także umożliwia realną optymalizację diety, by wspierać Twoją witalność i komfort na długie lata. Podsumowując, oto brutalna prawda, której niewielu odważy się powiedzieć głośno: nie wszystkie warzywa są Twoimi sprzymierzeńcami, zwłaszcza jeśli chodzi o zdrowie prostaty. Przez lata powtarzano nam, że im więcej jemy warzyw, tym lepiej, że każda zielona liść, każda surowa sałatka, każda zupa pełna warzyw to synonim witalności i długowieczności. Ale rzeczywistość jest bardziej złożona. Niektóre warzywa, mimo swojego zdrowego wizerunku, mogą po cichu wywoływać przewlekły stan zapalny, zaburzać delikatną równowagę hormonalną, która reguluje zdrowie mężczyzn, a nawet nasilać objawy przerostu prostaty. I to bez żadnego oczywistego ostrzeżenia. Dlaczego to takie poważne? Ponieważ skutki te nie są widoczne od razu. Nie ma dziwnego smaku ani natychmiastowej reakcji, przeciwnie. Myślisz, że robisz coś dobrego, wypełniając talerz tymi warzywami. Ale dzień po dniu, tydzień po tygodniu, tworzą one stan zapalny i hormonalny chaos, który sprawia, że twoje objawy takie jak częste nocne parcie na mocz, ucisk miednicy czy osłabiony strumień moczu stają się jeszcze bardziej dokuczliwe. Co gorsza, te warzywa są często polecane przez modne diety healthy i popularne trendy żywieniowe, co sprawia, że wielu mężczyzn spożywa ich jeszcze więcej, błędnie wierząc, że chronią swoją prostatę.
Oto więc twoje wyzwanie. I zaczyna się ono już dziś. Otwórz lodówkę, spójrz uważnie na to, co się w niej znajduje i żądaj sobie proste pytanie. Czy te warzywa naprawdę służą mojej prostacie, czy też nieświadomie pogarszam nimi swoje problemy? Jeśli znajdziesz w swojej codziennej diecie któregokolwiek z tych pięciu winowajców, ogranicz ich spożycie lub zastąp je znacznie bezpieczniejszymi, a równie odżywczymi alternatywami. Na przykład takie warzywa jak dynia, marchew czy szparagi dostarczają nie tylko witamin i silnych przeciwutleniaczy, ale robią to bez wywoływania ukrytych zaburzeń hormonalnych czy zapalnych. Taka prosta zmiana może już w kilka tygodni przynieść ulgę twojej prostacie i poprawić komfort oddawania moczu. A jeśli ta informacja cię zaskoczyła, a nawet wstrząsnęła, czas działać. Kliknij natychmiast przycisk lubię to, udostępnij ten film wszystkim mężczyznom, na których ci zależy, ojcu, bratu, partnerowi, przyjaciołom, bo jest bardzo prawdopodobne, że oni również jedzą te pułapkowe warzywa, myśląc, że im służą. I przede wszystkim zasubskrybuj już teraz, bo w naszym następnym filmie ujawnimy trzy tak zwane zdrowe napoje, które każdego ranka po cichu niszczą twoją prostatę, a jest niemal pewne, że pijesz przynajmniej jeden z nich przed godziną dziewiątą, nie mając pojęcia, jakie szkody wyrządza. Nie przegap tego, twoja prostata ci podziękuje.